Skoro natrafiłeś na ten film, to pewnie zastanawiasz się, jaki wybrać serwis iPhone, Apple, MacBook czy iPad. A ja Ci opowiem, gdzie znajduje się Zbita Szybka na Jana Pawła i dlaczego warto skorzystać właśnie z usług Zbita Szybka. Znajdujemy się właśnie przed lokalem Zbita Szybka na Alei Jana Pawła. Tutaj mamy główną aleję i około 2 kilometrów w tamtą stronę znajduje się Centrum Arkadia. Jak spojrzymy w drugą stronę, również około 2 kilometrów, tam mamy Centrum Dworzec Centralny, Złote Tarasy czy Varso Tower. Tutaj adres to jest Pasaż Muranów, Aleja Jana Pawła II 43A. No i Zbita znajduje się w lokalu 22. Tutaj mamy logo kolorowe, świecące. Tutaj mamy nasz piękny lokalik. Tak się to prezentuje. A ja jestem Damian. Jest to mój w sumie już trzeci salon Zbita Szybka. Pierwszy był Wilanów na Alei Rzeczypospolitej 20 U3. Drugi na tak zwanym Mordorze na Służewcu, ulica Konstruktorska 5C w lokalu U4. No i teraz mój trzeci salon na Alei Jana Pawła. Działam w Zbitej Szybce już 6 lat w tym roku. Od 3 lat na swoich salonach, ale wcześniej działałem w Zbitej Szybce w Gdyni na Orłowie przez 3 lata. Poznałem tam masę klientów, masę ich historii, masę historii ich urządzeń. Wiem, jak ważnymi urządzeniami są iPhony czy MacBooki i też z tego względu niejednokrotnie, czy to właśnie w Gdyni, czy to w salonie na Wilanowie, zostawałem dłużej po godzinach, a nawet zdarzały się nocki. Miałem takie sytuacje, kiedy przyjeżdżał do mnie brat, siedzieliśmy do wieczora, rozmawialiśmy, a kiedy mój brat, moja żona i dzieci szli sobie spać, no to ja w nocy do Zbitej, żeby wymienić korpus, bo wiedziałem, że klientowi bardzo zależało na tym, żeby mieć iPhone'a naprawionego na następny dzień, więc potrafiłem też pogodzić jednocześnie to, żeby spędzić czas z rodziną i żeby zagwarantować szybki czas napraw naszym klientom. Sama marka Zbita Szybka istnieje już 10 lat, które minęło w tym roku. Wykonaliśmy już ponad 500 tysięcy napraw. Ja myślę, że spokojnie wykonałem ich z parę tysięcy. Również dziesiątki tysięcy naklejonych szybek przeze mnie. Uważam siebie osobiście za pasjonata marki Apple. Używam zarówno iPhone'a, jak i MacBooka. Używam też tych samych akcesoriów, które sprzedajemy u nas w salonie. Oczywiście tu i zbitej i szyba antypapilarna na moim iPhone'ie. I do każdego klienta podchodzimy indywidualnie. Teraz nikogo akurat tutaj nie ma, ale możecie zobaczyć tutaj, że każdemu klientowi dajemy wodę, więc każdy jest tutaj u nas zatroszczony. Bardzo ważna kwestia też jest taka, że mamy na przyjęciu do naprawy specjalny formularz. Specjalny formularz, który składa się z 38 pozycji i sprawdzamy między innymi takie rzeczy jak aparaty, jak mikrofony. Mało kto wie, ale w iPhone'ie jest ich kilka, więc sprawdzamy zarówno mikrofony dolne, które są odpowiedzialne za rozmowy telefoniczne czy za dyktafon, ale sprawdzamy też mikrofony przedni i tylny. One są odpowiedzialne za działanie kamery, czy to przedniej, czy tylnej. Może być tak, że w jakiejś konkretnej sytuacji mikrofon nam działa, a w innej sytuacji już nie będzie nam działał. Dlatego sprawdzamy te wszystkie rzeczy, aparaty, mikrofony, przyciski, głośniki, Face ID, po to, abyście mieli poczucie bezpieczeństwa, że przynosząc do nas wasze urządzenie, na pewno otrzymacie je w takim samym albo i polepszonym stanie, że nic nie zostanie uszkodzone. Każda naprawa objęta jest ubezpieczeniem, tak abyście mieli pewność i mogli spać spokojnie, zostawiając u nas wasze sprzęty. Ja wiem, co to znaczy być niespokojnym o swoje urządzenia, a bardziej o swój pojazd, dlatego że jak zostawiałem kiedyś samochód u mechanika, to tak naprawdę wziął ode mnie tylko kluczyki i numer telefonu. I ja wtedy się zastanawiam, kurczę, to wszystko, ale jak to tak? Przecież jak oni zawiną mi samochód, to ja nawet policji nie będę miał jak udowodnić, że naprawdę zostawiłem tam swój samochód. I miałem taki bardzo duży niepokój. No a po pół godziny pan do mnie dzwoni i mówi: panie, ale ten samochód nie odpala. No miał odcinę <laughs> zapłonu, nie pytali mnie o to. No i nie zostało to zweryfikowane, dlatego u nas weryfikujemy dokładnie wszystkie funkcje urządzenia, tworzymy formularz przyjęcia, na którym zapisany jest model oraz numer e-mail urządzenia, żeby można było określić, że to jest to konkretne urządzenie i że te konkretne funkcje działają lub nie działają w urządzeniu, a czasami zdarza się, że nie wszystkie funkcje użytkujemy na co dzień i może zdarzyć się tak, że coś nie działa. I takie sytuacje też mają miejsce. Nawet takie podstawowe rzeczy jak Wi-Fi zdarza się, że nie działają. Więc po to jest ten formularz przyjęcia. Nie jest to jedyny filar, na którym bazujemy. Między innymi mamy też różne możliwości, jeżeli chodzi o dobór opcji naprawy. Czy to przychodzicie na wymianę ekranu, czy to przychodzicie na wymianę baterii, czy to gdy zbije Wam się tylna szybka w iPhone'ie. Mamy kilka możliwości. Jeżeli chcecie mieć jakość taką, jak jest pierwotnie, czy wykonać też autoryzowaną usługę, to też mamy taką możliwość. W takiej sytuacji też, jako że my mamy swoje kanały autoryzowane, ale bezpośrednio na miejscu nie mamy autoryzacji, tak jak inne serwisy z jabłuszkiem w logo, no to też nie jesteśmy, że tak powiem, uwięzieni przez procedury. Co to oznacza? Jeżeli zbije Wam się samo oczko aparatu, możemy wymienić Wam oczko aparatu. Nie musimy wymieniać Wam całej tylnej szyby, całego korpusu, bądź też całego urządzenia, w zależności od tego, jaki jest to model iPhone'a i jakie są procedury dotyczące tego urządzenia. Możecie wybrać sobie opcję budżetową, przy której na przykład odwzorowanie kolorów nie będzie aż takie dobre, ale też jeżeli jesteście kimś wymagającym, no to możecie wybrać jakość fabryczną. Więc mamy jakości dostosowane pod klientów i niezależnie jakie masz wymagania, to jesteśmy serwisem, który jest przygotowany na wszystkie ewentualności, zarówno te budżetowe, jak i te dla osób bardziej wymagających. Każda naprawa u nas jest objęta gwarancją i bardzo fajna rzecz jest to, że w całej Polsce mamy aż 38 salonów, więc nawet jeżeli jesteś tutaj przejazdem i zastanawiasz się, czy naprawić swojego iPhone'a, bo mieszkasz w Katowicach, Olsztynie, Krakowie, w Trójmieście, jakimkolwiek z większych, dużych miast w Polsce, no to jest bardzo duża szansa na to, że jesteśmy właśnie w Twoim mieście. I w przypadku, gdyby doszło do jakiegoś problemu po naprawie, no to możesz udać się do innego serwisu Zbita Szybka w innym mieście, a szansa tego, że dojdzie do takiej sytuacji, gdzie będziesz musiał udać się do nas na gwarancję, i tak jest dość mała, dlatego że no, ten procent gwarancji u nas jest bardzo niski. Między innymi z tego powodu, że mamy formularz, o którym wspominałem. I te funkcje sprawdzamy nie tylko przy przyjęciu iPhone'a na serwis, ale też po naprawie. Bezpośrednio te funkcje są sprawdzane przez serwisanta oraz po naprawie już bezpośrednio przy kliencie. Dzięki temu większość usterek jesteśmy w stanie wychwycić bezpośrednio po naprawie. Dodatkowo mamy też infolinię, która sprawia, że my jako serwisanci nie musimy się stresować, odbierać telefonów od klientów. Nie zawsze też mamy taką możliwość, bo gdy obsługujemy klienta, no to nie mielibyśmy możliwości odebrać tego telefonu. A tak mamy infolinię, na której codziennie, praktycznie oprócz niedzieli, pracuje 5 osób i dba o to, aby ktoś mógł odebrać telefon właśnie w momencie, kiedy Ty do nas dzwonisz. Gdybyśmy naprawiali urządzenie, gdybyśmy obsługiwali, to nie mielibyśmy takiej możliwości. A dlatego, że jest infolinia, to no, też nie popełniamy błędów serwisowych, no bo gdy ktoś dzwoni, przerywalibyśmy naprawę i mogłoby dojść do jakichś niepotrzebnych uszkodzeń. W takim przypadku tym zajmuje się biuro obsługi klienta, streszcza informacje od klienta tak, żeby serwisant dostawał już najistotniejsze informacje i piszą do nas na czacie. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat, odpowiedziałem na wszystkie pytania, które gdzieś tam krążyły Ci po głowie i ułatwiłem no, wybór, który też nie jest łatwy, jeśli chodzi o serwis w Warszawie, w pasażu Muranów. Myślę, że to tyle i mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawia Damian ze Zbitej Szybki na Jana Pawła II 43A, lokal 22.